Witam wszystkie byki. Rozłożenie kart od dziewiątego września, czyli pełni księżyca, do dwudziestego trzeciego września. Miesiąc zaczyna się pełnią księżyca, czyli ósmego, dziewiątego września. To jest księżyc plonów, dożynek. Lub mówią też na ten księżyc super księżyc. I przechodzi on przez bardzo wrażliwy znak w tej chwili, czyli ryby. Uczucia, dom, rodzina i nostalgia, ogólnie rzecz biorąc. Zmusza nas w tym samym czasie, abyśmy więcej uwagi poświęcili naszemu instynktowi, czy też intuicji, prawda? Jeżeli musisz podjąć jakąkolwiek decyzję, z kolei bardzo ważną, to przesuń to na inny dzień, czyli nie robić tego w czasie pełni księżyca. O dwa, trzy dni przesunąć, czyli gdzieś dwunastego czy trzynastego września już można takie decyzje podejmować, jeżeli oczywiście tylko możesz. dziesiątego, jedenastego wrzesień księżyc jest w baranie. Idź swoją drogą, uczcij swoją indywidualność. Twoje pragnienia i potrzeby są też bardzo ważne. Także tyle, jeśli chodzi o pełnię księżyca. Wyciągnę teraz trzy karty na następne dwa tygodnie. Zobaczymy, co one powiedzą. A na końcu wyciągnę Wam jedną kartę z kamyczkiem. I zobaczymy, co ten kamyczek nam doradzi. No i oczywiście możecie go ze sobą nosić albo powiesić, jeżeli to jest wisiorek, a jak luźny, to nosić w kieszeni, tak jak ja to robię. Okej, trzy karty. Więc tak, siódemka kijów, królowa kielichów i ósemka kijów. Pierwsza karta jest, pierwszą kartą jest siódemka kijów. Uwaga na własne zdrowie. Jeżeli masz problemy z kolei w pracy, zacznij te problemy po prostu analizować indywidualnie i bądź przy tym cierpliwy. Ale uważaj na swoje zdrowie, ok? Bo to jest karta taka, raczej mówi, hej, coś z tobą może być nie tak. E, następną kartą królowa kielichów.
Jest to bardzo miła i sympatyczna, uczciwa kobieta. Zaproponuje ci przyjaźń i pomoc, ale uważaj, bo ta kobieta jest bardzo skąpa i może też posiadać dwie twarze. No, jest ona o ciemnych włosach. Dobra organizatorka, dużo, duża inteligencja i jest powyżej trzydziestego piątego roku życia, więc to może być albo rak, albo skorpion, albo ryba. Ok? Także miej to na uwadze. Niemniej jednak to jest dobra kobieta. Ostatnią kartą jest ósemka kijów. I tutaj mamy nowe uczucia. I to takie jakieś brzydkie, negatywne. Zaczynasz mieć po prostu dużo wątpliwości i niepewności. W tym wypadku musisz się bardziej skoncentrować w swoich przedsięwzięciach, czy postanowieniach albo decyzjach. No, raczej to wyrzuć siebie, bo to nic dobrego, jeżeli będziesz tylko mieć wątpliwości i same negatywne myśli. Także to tyle. Karta w sumie to nie jest zła na następne dwa tygodnie. No i oczywiście teraz wyciągnę jedną kartę z kamyczkiem. Zobaczymy, jaki to ma być kamyczek dla Was na następne dwa tygodnie, a równie dobrze możecie go nosić cały czas. Lapis lazuli. Proszę bardzo, bardzo ładny niebieski kamyczek. Jego elementem jest woda. Ok? A astrologiczną planetą jest Mars. Lapis lazuli udoskonala w krytycznym stanie duszę i podejmowanie decyzji. Proszę, jakby dla Ciebie, bo tutaj są, widzę, jakieś niepewności. Zalecane jest ludziom niewierzącym we własne siły i niedowartościowanym, jak również tym, którzy mają problemy z podjęciem tej decyzji. Daje nam sens własnej wartości i pewności siebie. Także bardzo dobry kamyczek, drogi byczku. Powinieneś go praktycznie cały czas nosić.
Także to by było tyle, jeśli chodzi o następne dwa tygodnie. Proszę e, subscribe, czyli przycisnąć ten guziczek, żebyście mieli mnie u siebie cały czas. Jeżeli chcecie, e, abym wam postawiła prywatnie karty, to proszę do mnie napisać. Poniżej wideo są moje namiary, czyli a, moja strona internetowa i mój e-mail. Napisać, ja odpiszę, umówimy się, możemy to robić przez Skype'a albo przez telefon. Tylko proszę mi dać znać, bo muszę Was po prostu wpisać w kalendarz i musimy to wszystko uzgodnić. Także dziękuję jeszcze raz, życzę następnych miłych dwóch tygodni. Niech Bóg błogosławi, a aniołki strzegą od złego. Dziękuję.